Wiele moich zamierzeń nie wypaliło, ale z perspektywy czasu to jestem wdzięczny za każdą wcześniejszą trudność. Dlaczego? Dzięki nim nauczyłem się, że porażka to nie jest przeciwieństwo sukcesu, tylko to jest jego istotny składnik. Jeśli chodzi o poważny sukces, to nie można odnieść trwałego sukcesu bez przechodzenia przez jakieś niepowodzenia. No to jest trochę jak nauka jazdy na rowerze bez wywracania się. No teoretycznie brzmi to dobrze, ale w praktyce jest to niemożliwe. Naszym celem nie jest też eliminacja strachu. Strach będzie towarzyszyć każdemu ważnemu wyzwaniu i to jest całkiem normalne. Celem jest nauczenie się działania pomimo strachu. Wbrew temu, co sądzi właśnie wielu ludzi, odwaga to nie jest brak strachu. To działanie, gdy strach jest obecny. A najodważniejsi ludzie to są właśnie ci, którzy się boją, ale nie pozwalają strachowi podejmować za nich decyzji. To są ludzie, którzy rozumieją, że bardzo często po drugiej stronie strachu czeka wszystko, czego naprawdę pragną od życia. Dlatego zacznij też traktować porażki jako płatny kurs praktyczny. Płacisz wtedy czasem i pieniędzmi, ale to, czego się uczysz, jest znacznie wartościowsze niż książki czy szkolenia. Każda próba dostarcza ci cennych informacji, których nie zdobędziesz w żaden inny sposób. Więcej znajdziesz w najnowszym filmie na moim kanale YouTube. Zapraszam.